Wysłałem o Irlandii, fajnie wywód rano i takie te tu, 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 jadą teraz na Europę, potem gdzieś tam kurwa, potem to do Tajlandii, potem kurwa coś tam. Ktoś ojebany, gdzie tam rebelia, kurwa, na Irlandii tam ten, wezmą tam pogodzeniówka, pogodzeniówka, potem nie, kurwa, puf, patrzą, wojny nie ma, armii nie ma, ojebują, kurwa, wszystko wszędzie, kurwa, hello, hello, puf, ojebanie, a potem typu, kurwa, chcesz rebelię? Tak, tak. Śpiący ten przy dzieciach, w Irlandii, tam za ścian, kurwa, te konsole, te cukry, moca, kurwa, znajoma, taka napierdanka za ścian, rebelia. Rebelię chcą, <laughs> kochają, kurwa, pupu, juhu, psz, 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 rozjebanie, a potem jacyś rodzice, przepraszamy, mam synka, tu bogaty, coś tam i nietrapienie, potem kurwa, też tak, potem psz, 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 rozjebanie wzięte, też koszula, ubrałem tak samo na rowerku i tak, takiego tam ukopanego w ziemi, przepraszam, <laughs> za przykładem, yeah, wzorni, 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 yeah!